W dzisiejszym odcinku wyniki MSI 2019. Nowości, a właściwie nie nowości, w CS:GO. Problem PUBG w Chinach. Zapraszamy do oglądania. Połowa MSI za nami. Pierwszego dnia większość zmagań odbyła się bez większych zaskoczeń. G2 w pięknym stylu rozpoczęło swoją przygodę na turnieju, deklasując SKT w każdym calu. Link do szczegółowej analizy meczu macie w opisie. Tajwańskie Flash Wolves uległo Ameryce, a mistrz świata Invictus Gaming bez problemu uporał się z G2 oraz Phong Vu Buffalo. Drugi dzień również rozpoczynał wyjątkowy mecz. Europa zmierzyła się z Ameryką i wygrała pojedynek po dłuższej walce. Warto zaznaczyć świetną postawę Capsa, który miał główny udział w sukcesie swojej drużyny. Flash Wolves zdołało wygrać pierwszą mapę na turnieju, pewnie pokonując Byki. Invictus dalej miotało oponentami po kątach, nie przegrywając żadnego spotkania. Zwycięskie spotkanie przeciwko SKT T1 zostało najszybszym wygranym pojedynkiem na profesjonalnej scenie League of Legends w historii. Mistrzowie świata potrzebowali zaledwie 16 minut i 1 sekundy. Minie pewnie sporo czasu, nim ktoś pobije tak niewyobrażalny rekord. Dzień zakończył się bez żadnych niespodzianek. Faworyci mniej lub bardziej pewnie zwyciężali swoje pojedynki. Trzeci dzień turnieju to pierwsza mapa dla Phong Vu Buffalo. Za sprawą pięknej gry swojego junglera zdołali wręcz zdeklasować G2 Esports, niemal nie oddając przewagi w złocie od początku meczu. Honorowa mapa nic jednak nie zmieniła i dalej zajmują oni ostatnie miejsce w rundzie grupowej. Połowa turnieju za nami, jednak chyba nikt oprócz reprezentantów Europy i Chin nie może czuć się pewnie co do swojego miejsca w grupie na ten moment. Jak myślicie? Kto wyjdzie z grupy? Czy Invictus przegra jakąkolwiek mapę na turnieju? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Po wielu latach wreszcie jest! Tarcza balistyczna zagościła na dobre. Dostępna jest tylko w trybie Danger Zone. Valve postanowiło starszym graczom zafundować sentymentalną podróż do kultowych poprzednich odsłon gry. Młodym pasjonatom CS:GO nowy przedmiot da wiele nowych możliwości. Aktualizacja poza samym przedmiotem wprowadza poprawki na mapach Sirocco i Train. W Chinach trudniej jest wydawać gry. Wszechobecna cenzura i brak swobody twórczej utrudniają wejście na ten rynek twórcom z bardziej odważnymi, drastycznymi i zachodnimi grami. Studio Tencent zderzyło się z chińską cenzurą i wycofało mobilną wersję gry z państwa środka. Był to sprytny ruch pozwalający na szybkie wprowadzenie nowej, poprawionej, łudząco podobnej gry. Licencjonowany klon PUBG może na siebie zarabiać. PUBG Mobile niestety nie miało takiej możliwości. Wyliczono, że twórcom mogło przelecieć aż 1,5 miliarda dolarów koło nosa. Na dzisiaj to tyle. Sprawdzajcie, jak wyglądało Overwatch League, klikając w odnośnik na ekranie i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. Do usłyszenia!